Dziękujemy Zespołowi Szkół Zawodowych numer jeden w Ostrołęce za nominację do akcji Pompujemy dla Frania. My, Zespół Szkół Zawodowych numer trzy imienia kardynała Stefana Wyszyńskiego, przyjmujemy wyzwanie. Za chwilę przejdziemy do realizacji tego wyzwania. Natomiast do następnego challenge'u wzywamy Komendę Miejską Policji w Ostrołęce oraz Komendę Miejską Państwowej Straży Pożarnej. A teraz, droga społeczności szkolna, do ćwiczeń. Pompujemy dla Frania. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dziękuję pięknie!